Hejka! Z tej strony Radiusz. Słuchajcie, po całej serii takich dosyć poważnych filmów, czasami nawet, może nawet megalomańskich momentami, stwierdziłem, że dzisiaj odwracamy się o sto osiemdziesiąt, jeżeli nawet nie o trzysta sześćdziesiąt stopni i dzisiaj troszeczkę tak just for fun. Momentami może nawet powiedziałbym lekko sztubacki film dzisiaj, ale do rzeczy. Nazwałem ten film roboczo Rebuild the Galaxy, część druga. I teraz musimy odpalić wyobraźnię. Wyobraźcie sobie teraz, że w odległej galaktyce dawno, dawno temu, Hator, Hator, yy, wszystkie urzędy, wszystkie stanowiska, cała galaktyka jest opanowana przez Kalamarian. Yy, w opowiedzeniu tej historii yy, z pomocą przyjdzie mi Fulcrum Custom, która jakiś czas temu popełniła takie cztery bardzo fajne główki Kalamarian. I ja do tych główek swego czasu dobrałem mm, torsy takie, żeby fajnie te główki do, do, pasowały do całej reszty y, postaci. No i dzisiaj chciałem się z wami y, tym podzielić. Dobra. Pierwsza główka, czyli ta niebieska. Skoro cała galaktyka jest opanowana przez Kalamarian, to któż inny może w stroju pilota rebelii próbować zniszczyć Gwiazdę Śmierci, jak nie Luke Skywalker, wychowany na planecie Mon Calamari, tak wyglądający tutaj. Użyłem tego takiego pierwszego stroju pilota rebelii. Ja mam jednak sentyment do tych starych wzorów, tych pierwszych, więc ten wzór wykorzystałem. Dałem tutaj niebieskie łapki. To byśmy mieli pierwszą, pierwszą postać. Proszę Państwa, Luke Skywalker. Ok. Ta taka brązowa główka. Stwierdziłem, że ten kolor będzie bardzo fajnie współgrał z jakimś takim błękitnym czy niebieskim torsem. Szybko przepatrzyłem, kto tam miał niebieski strój spośród figurek z Gwiezdnych Wojen. I słuchajcie, tutaj padło na to, że członek straży Miasta w Chmurach, czyli z tej planety Bespin, też będzie Kalamarianinem. Tutaj użyłem torsu od takiej figurki Bespin Guard. Też tylko rączki zamieniłem na takie pasujące do główki. Czyli mamy oprócz Luke'a Skywalkera mamy też członka straży z miasta w chmurach. Dobra, jedźmy dalej. Ta taka cała błękitna główka. Tutaj stwierdziłem, że wicekról Federacji Handlowej też będzie kalamarianinem. Tak wygląda, też ma tutaj zamienione rączki na niebieskie, żeby współgrało z główką. No i słuchajcie, została ostatnia główka. Generalnie jak ją zobaczyłem, to mi przed oczami stanęła tylko jedna scena z Gwiezdnych Wojen. Jak zaraz dołożę do niej tors, to pewnie sami wpadniecie na to, która to była scena. Uwaga, już zakładam główkę. I oto przed Wami w całej okazałości Lord Vader. Teraz już wiecie, która to scena. Ta, kiedy on ma tą zdjętą maskę. No powiedzcie, czy nie, czy nie podobny. Tutaj też oczywiście użyłem tego starego, pierwszego wzoru torsu, tak jak mówiłem. No ja mam, ja mam do tego sentyment, do tych yy, pierwszych figurek, jakie się pokazywały w latach dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące pięć, sześć. Stare czasy. Dobra, słuchajcie, tak w takim razie wygląda cała czwórka. Luke Skywalker w stroju pilota rebelii, Bespin Guard, wicekról Federacji Handlowej i jego ekscelencja Lord Vader. To tyle na dziś i na zakończenie chciałbym przeprosić za to, co zrobiłem wszystkich legowych purystów, którzy pewnie są oburzeni na to, co przed chwilą obejrzeli. Natomiast powiem szczerze, ja przy tworzeniu tych figurek miałem sporo fanu i, i tym fanem chciałem się z wami podzielić po prostu. To tyle na dziś. Hejka!